Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Oj, chwila, chwila, czegoś chyba nie doczyściłem po uczcie. Dobra, dobra, koniec tego czerstwego humoru, że niby krew, wampiry i tak dalej. Dzisiaj przyjrzymy się domowi Cullenów, Saga Zmierzch, 62. zestaw z LEGO Ideas. Co my tutaj mamy? Mocno modernistyczna architektura i faktycznie wygląda to podobnie co oryginał. Jeżeli chodzi o technikalia. 950 zł bez grosza, drogo! No przecież w tej cenie to możemy kupić na przykład ten dom w stylu angielskim, dopłacając zdaje się 5 dyszek, a mamy tam znacznie więcej elementów, bo tutaj 2001 części. Oczywiście pewnie licencja jest droga, wszystko rozumiemy, a fani najprawdopodobniej i tak sięgną po ten zestaw. My się mu przyjrzymy pod kątem konstrukcyjnym, czy jest fajny, co tam zrobiono z tym garażem, no i ogólnie inne pomieszczenia to prawdopodobnie kuchnia, salon, sypialnia, choć wampiry zdaje się nie śpią, przynajmniej nie w tym uniwersum. No, kiedyś tam oglądałem, choć muszę wam powiedzieć, że z tych około wampirowych klimatów dużo mocniej doceniam czystą krew. Nie za kreację potworów, ale za ten klimat małomiasteczkowej Ameryki. No ale dobra, koniec tych dygresji, otwórzmy, sprawdźmy, może będziemy się dobrze bawić. Jest 7 minifigurek, trochę wampirów, jest Bella, jest Charlie, no i Jacob w dwóch wersjach. Jak wam się podoba ten wilczek? <laughs> Może to być trudny odcinek. Oj, te niektóre keczupy są naprawdę ostre, więc lepiej uważajcie. A propos czerwonej barwy, ten Chevrolet wygląda na całkiem niezłą brykę. Będziemy to sprawdzać. Wydaje mi się, że kilka elementów tutaj po prostu może mi się spodobać. Dostrzegam chociażby pianino, czy też raczej fortepian, no. Fortepian, pewnie niektórzy już krzyczycie na mnie w komentarzach. Natomiast bardzo słabo, że tam w środku no nie ma garażu. Być może ten zestaw jest zbyt mały. To jest jakaś masakra. Z tego co pamiętam, dom w stylu angielskim ma ponad 3200 elementów i kosztuje tylko 5 dyszek więcej. Oj, oj, oj. <laughs> No ale licencja. Skąd my to znamy? Na przykład z LEGO Star Wars. No i co? Zbyt dużo sobie nie popatrzymy, bo po prostu w środku papierowe worki. Ale ja chcę się dokopać do instrukcji. No i od razu będziemy mogli skontrolować, ile naklejek w środku się znajduje. Obstawiam, że sporo.
Okej, a może nie jest jednak aż tak źle? Widzę tutaj chociażby sztukę nowoczesną, kije baseballowe, jakieś malunki, jakieś rzeczy potencjalnie do wykorzystania. No niestety, ja tak za dużo easter eggów w tym zestawie nie rozczytam, no ale sprawdzimy sobie na przykład, o ile ten zestaw jest lepszy lub gorszy od nowoczesnego domostwa z LEGO Creator. Tam prawie 1000 elementów, a cena to 300, 330 zł. O jeny, jeny, no ale dobra. Koniec już pomstowania na stawki, na ceny, dlatego że to są klocki Lego. Tutaj nigdy tanio nie było. Mamy designera, no bo to jest zestaw spod szyldu LEGO Ideas. No i mamy też kilka uwag, nawet całkiem sporo takich informacji zakulisowych. Będzie trzeba się temu przyjrzeć. Jest oczywiście drzewko w pobliżu, bo te wampiry sobie potrafiły tak skakać z drzewa na drzewo. No i to chyba koniec tych materiałów dodatkowych. Składanie, składanie, składanie. Ciekawie chyba będzie zdejmowało się dach. To będziemy sprawdzać. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zacząć to składać. Policzę też worki z klockami, także zaczekajcie chwilę. A na speedbuildzie, no chyba zrobimy tego Chevroleta z 63 roku, ok? No i mamy to. Oto dom Cullenów. Budowałem mniej więcej 3 godziny, było 18 worków z klockami i stwierdzam, że ten zestaw może się podobać. No bo czy wy pamiętacie taki stonowany, poważny, dorosły, zamknięty budynek? Początkowo robiłem takie publicystyczne porównania do tego zestawu z LEGO Creator, ale tam przecież od razu po odwróceniu No mamy takie zabawowe wejście. Po prostu brak tylnych ścian. Tutaj nic takiego nie ma miejsca. Po prostu mamy ciekawe bryły. Jest to w sposób interesujący połączone. Oczywiście trochę za drogie. No i ten garaż, on faktycznie jest ślepy. Za chwilę wejdziemy do środka, to wszystko Wam opowiem. Jeżeli chodzi o technikalia, 22 cm wysokości, 38 cm długości i 18 cm głębokości. Tak przynajmniej pokazuje moja miarka z Castoramy, bo to niekoniecznie zgadza się z tym, co wyczytałem na stronce LEGO. Okej, wejdźmy do środka, no bo tutaj właściwie co możemy obejrzeć? Trochę skąpej roślinności. Ona jest zbudowana też tak powiedzmy w sposób subtelny, nie za dużo tych liści, teren ładnie porzeźbiony, no i ogólnie zaczynamy od takiej bazy, swoją drogą bardzo dobrze zbudowanej, a wyżej mamy już bardziej nieregularne kształty i pod kątem designerskim, zerknijcie, tutaj podnosimy dach i mamy nawet lampy. No nie pamiętam, żeby coś takiego występowało w innych setach. Okej, lećmy do środka. Dzisiaj łatwiej nam będzie omówić od góry, no to ściągam te brązowe dachy. Jak widać, jest tutaj kilka studów, co by podczepić na przykład jakieś zwierzę albo wampira, bo oni są niesłychanie sprawni. Tutaj Edward wraz z towarzyszką wspinają się niejako po tym świerku, po tym po prostu iglastym drzewku. Dlatego też po tej stronie mamy drzwi, no bo oni mogą sobie tak wskakiwać, niekoniecznie od dołu. No dobra, ściągam ten najwyższy poziom. Mamy tutaj jakiś materac, jest stare radio, notatki, regał. Widzę tam chyba coś w rodzaju gramofonu. Jest kilka nawiązań. Wiecie, te płyty, które pojawiły się w filmie. No i tutaj niewielka łazienka. Wanna, kibelek, umywalka. Fantastycznie to wszystko wmieszczono. No i mamy zejście na dół. Okej, no przyznacie sami, jest może i ciasno, ale rewelacyjnie to wszystko zaprojektowano. Wiecie, komu ten zestaw mógłby się spodobać? Rafałowi z pierwszej edycji LEGO Masters, choć zdaje się, że on dawno nic nie wrzucał na swój kanał. W każdym razie zdejmuję pierwsze piętro. Zobaczcie, jakie tutaj mamy wzmocnienia. Wystający balkon, no i ogólnie ta ścianka jest najciekawiej tutaj podmontowana. Jeżeli macie trochę czasu, to zerknijcie w cyfrowej instrukcji, jak to wszystko rozegrano. Ja natomiast po prostu to ściągnę. No i zerknijmy, zobaczmy, jest oczywiście wejście na samą górę. Tutaj po tej stronie narożna kanapa. Okej, oni nie mają telewizora, po prostu wolą raczej takie bardziej oldschoolowe rozrywki. Natomiast tak jak widzieliście, były tam kije baseballowe, no i mamy coś w rodzaju kuchni.
Okej, no nie widzę tutaj otwieranej lodówki, mamy tylko taką imitację, wielka szkoda. Jest oczywiście zlew, sztućce, miski i taka wyspa na środku, gdzie można coś podgrzać. Z tego co pamiętam, no to oni przeszli na dziczyznę i prawdopodobnie gdzieś tam w tle są przyprawy, co by to wszystko jeszcze lepiej doprawić. W tym miejscu byłaby jakaś spiżarnia, schowek, ale właściwie niczego ciekawego tam nie mamy. Ten balkon z tyłu całkiem, całkiem. Po boku mamy drobne roślinki, no i podoba mi się, jak to wszystko tutaj wykończono, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no ma to ręce i nogi, po prostu z daleka może się podobać. Nie wszystko odstudowiono. Mamy tutaj miejsce, co by po prostu coś podczepić, jakieś dodatkowe liście albo minifigurki. Ech, no i ten nieszczęsny parter, zerknijcie, jak to się prezentuje. Z tamtej strony wygląda niczym legitny garaż, no ale tu po prostu zastawiono to wszystko wielkim regałem. Teoretycznie jest to możliwe, może tak sobie zmodyfikowali tą posiadłość, ale wiecie, coś tutaj śmierdzi i po prostu prezentuje się to słabo pod kątem realizmu. Natomiast ten fortepian to chyba mój ulubiony mini-build z całego tego setu, bo właściwie niczego równie fajnego nie ma. No może ten materac na górze. Wygląda to fajnie z każdej strony, chociaż podobne konstrukcje czasem się już pojawiały, na przykład w LEGO Friendsach. Tutaj to wejście pod kątem, jakieś roślinki, obrazy, wszystko widzieliście na naklejkach, może poza tą szachownicą. Tak prezentuje się dół. Wszystko ładnie, podjazd, ale garażu nie ma. Podoba mi się również ten tył, no bo mamy tutaj takie dosyć ujednolicone względem góry płotki, zabudowania, odgrodzenia, no i pamiętano o takim abecadle, czyli o odpowiedniej liczbie wyjść ewakuacyjnych. No, nawet te choinki są w porządku. Ty, no zestaw pod kątem wyglądu tego budynku jak najbardziej mi się podoba. Do omówienia zostały nam jeszcze dwie rzeczy, czerwony pick-up z 63 roku oraz Jacob, ale nie ten, <laughs> raczej pod postacią wilka. No i od niego rozpocznijmy. Słuchajcie, ja rozumiem, że chodzi o to, no żeby coś ciekawego z klocków zbudować, taka jest idea tej zabawki konstrukcyjnej, ale nie podoba mi się chociażby to, że mamy taką różnorodność kolorystyczną. Wykorzystanie tego typu łukowatych elementów do nóg, do łap, jakoś to tak słabo się prezentuje. Ten pyszczek, no też niczego nie urywa. Powiem Wam szczerze, jest kilka odlewów, na których można byłoby popracować. Nie wiem, powiększyć tego szarego wilka albo zmodyfikować akitę, czy też przerobić warga. Tutaj natomiast postawiono na taki oto model. Okej, on jest dobrze ruchomy, jeżeli chodzi o ogon, łapska, gębę.
No i może się podobać, w sumie fajnie, że zrobiono coś z klocków, natomiast to nie jest moja estetyka. Podobnie jak w przypadku dinozaurów, lubię odlewy, a niekoniecznie te bestie budowane z klocuchów. Choć wiem, że to trochę dziwne uwielbiać klocki, a jednocześnie mieć tak dużą słabość do tych potężnych odlewów, jak na przykład wielki brachiozaur. Nawiasem mówiąc, no w czerwcu czekają nas kolejne premiery i nowe gatunki dinusiów, ale to jeszcze nie wyprzedzajmy, <laughs> zajmijmy się zmierzchem. No i co, ten Chevrolet to ogólnie jako pojazd mało mi się podoba, szczególnie te tylnie nadkola, ale tutaj właściwie dobrze to odzwierciedlono. Nie rozumiem, dlaczego zdecydowano się na taki patent przy zaprojektowaniu tego pick-upa. Przecież to ogranicza nasze możliwości transportu. Jakby to było szersze, no to jak najbardziej moglibyśmy więcej tam władować. Jest kierownica, żadnych zegarów, mamy lusterka, no nie wiem, czy szare tutaj pasują, ale to w sumie można sobie podmienić. No i co? Brak otwieranych drzwi. Nie rozumiem tego, no bo wiecie, w tym modelu to by się akurat przydało. Dosyć dobrze odzwierciedlono maskę, choć wiadomo, że tutaj powinny być jeszcze dodatkowe załamania. Są światła, jest rejestracja, no i ogólnie tak naprawdę ten pojazd na plus. Robili co mogli, tylko niektóre elementy tutaj z tyłu niekoniecznie mnie przekonują. No i nie możemy sobie też zajrzeć tutaj pod maskę. W ogóle w momencie, kiedy to wszystko budowałem na speedbuildzie, to miałem taki moment zawahania, poprawianie błędów, ale ciekaw jestem, czy żeście to dostrzegli. Zobaczcie, jak to niecodziennie się tutaj składa. Ogólnie samochód na plus, wilk tak sobie, nie jestem przekonany. Fani tego uniwersum pytają, gdzie jest kilka kluczowych postaci, o na przykład Esme, no ale nie ma, mamy co mamy, 4 wampiry, zerknijcie, jak im się błyszczą oczy, a Edward to nawet się świeci. No i mamy również Jacoba z krótką i długą fryzurą, bardzo fajnie, mamy również Bellę w tej swojej takiej niebieskiej bluzie. Okej, to bardzo charakterystyczny strój, jej tato, zdaje się, że on był policjantem, dobrze pamiętam, i pewnie niektóre elementy, jak na przykład Rosalie z tym swoim pieprzykiem i naszyjnikiem pasują, natomiast wielka szkoda, że nie mamy tutaj nadruków na spodniach. Gdyby porównać ten zestaw do niedawnego The Office, też z LEGO Ideas, no to postronny obserwator wyciągnie więcej ciekawych nadruków i postaci właśnie z tamtego, dużo tańszego setu niż z domu Cullenów. Tak myślę. No, zbyt dużo wam tutaj nie powiem, ale zerknijcie na te postacie od tyłu. Teraz właściwie wiecie już wszystko. Przejdźmy do podsumowań. Będzie ciekawie. A, jeszcze jedno, zupełnie na marginesie, tylko góra ma tak fajnie zrobione lampy, wentylację i tak dalej. Chodzi po prostu o to, żeby te dachy się nie zsuwały. Niższe piętra to po prostu taki modularowy standard. Tutaj już nie mamy żadnych esów, floresów, instalacji elektrycznych i tak dalej. Oj, poczekajcie, <laughs> chyba źle to odstawiłem.
Lepiej jednak wszystko to zakleszczyć przed przenoszeniem. No to teraz posłuchajcie, ostatecznie ten budynek mnie kupił, bo jest taki poważny, dojrzały, stonowany. No nie wszystko idealnie odzwierciedlono, ale jest wystarczająco dobrze. Może nieco zbyt ciasno, może jak za taką cenę widziałbym wykafelkowane podłogi, a nie, że gdzieniegdzie na przykład ten zielonkawy dywan. No i garaż, on rozczarowuje. Rozczarował mnie również wilk, mimo wszystko, no i minifigurki, no nic mnie tutaj nie ujęło. Na pewno żaden z tych wampirów nie trafi do mojej topki pod koniec roku, choć z drugiej strony Alice Cullen całkiem nieźle wygląda, ma niezłą koszulkę, no i jeszcze ten gość z szalikiem. W każdym razie, no jakbym miał tutaj wystawiać notę końcową, to biorąc to wszystko do kupy, nie dam więcej niż 7+ na 10. Tak to widzę. Elementy zapasowe? O, jest ich sporo, ale tak naprawdę nie widzę tutaj jakichś turbo ciekawych nadruków. Raczej małe roślinki, kamyczki i takie rzeczy. Ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie. No na pewno fani tego uniwersum będą zadowoleni, a przynajmniej być powinni, no bo w końcu ruszyli ten temat i zobaczymy, czy będzie z tego dłuższa seria różnych zestawów. Ja tam szczerze mówiąc czekam na inne licencje, ale to nie wiadomo, czy kiedykolwiek się doczekamy. Póki co ten zestaw no nie można ocenić jednoznacznie jako coś słabego, bo ten budynek z każdej strony wygląda, o powiem to nawet, pięknie, tak nowocześnie i ma swój klimat, dokładnie tak jak w filmie. Cześć, do zobaczenia i piszcie, jakie jeszcze miejsca, sceny warto by odzwierciedlić, jeżeli chodzi o sagę Zmierzch.